Projekt współfinansowany przez Unię Europejską. Adaptacja zespołu pałacowo-parkowego w Sichowie Dużym na ośrodek doradztwa, pensjonat i bibliotekę z czytelnią internetową. Historia Sichowa związana jest ściśle z losami rodów szlacheckich. Pałac oraz park powstały na przełomie XVIII i XIX wieku i były przez ponad 100 lat własnością Potockich, gdzie znajdował się zarząd dóbr staszowskich. Następnie majątek trafił do Macieja Radziwiłła, który poślubił Różę Potocką. Kolejnym właścicielem Sichowa został Krzysztof Radziwiłł, który wraz z żoną Zofią Popiel z pobliskich Kurozwęk mieszkali w Sichowie do sierpnia 1940 roku, kiedy to zostali aresztowani i wywiezieni do obozów przez hitlerowców. Po II wojnie światowej w wyniku reformy rolnej dobra sichowskie zostały upaństwowione, a w pałacu została założona szkoła rolnicza. W latach 70. pomieszczenia pałacowe zaadaptowano na mieszkania dla pracowników gospodarstwa pomocniczego, niszcząc przy tym wyposażenie wnętrz. Pałac był zamieszkiwany do 1986 roku i od tego czasu popadł w zupełną ruinę.
W 2006 roku pan Stefan Dunin-Wąsowicz, wnuk Zofii i Krzysztofa Radziwiłłów, zainspirowany działalnością swojego stryja Jana Marcina Popiela z pobliskich Kurozwęk, odkupuje rodzinną posiadłość od Skarbu Państwa. Przejmuje zniszczony i zdewastowany zespół pałacowo-parkowy w Sichowie. Postanawia przywrócić do użyteczności park i odbudować zniszczone budynki z zamiarem uczynienia z tego miejsca jednego z lokalnych ośrodków rozwoju kulturalnego i intelektualnego ziemi świętokrzyskiej. Po 4 latach intensywnych prac remontowo-budowlanych i dzięki pomocy funduszy z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego udaje się ukończyć pierwszy etap projektu. Zostaje otwarta czytelnia i biblioteka imienia Zofii i Krzysztofa Radziwiłłów wraz z zapleczem hotelowo-restauracyjnym.
Kiedyśmy tu po raz pierwszy przyjechali z żoną pod koniec lat 90., a następnie w 2004 i 2005 roku wewnątrz rosły drzewa. One były tak wysokie, że wystawały ponad granicę dachu. Niektóre miały po 3-4 metry. Cały budynek był zawalony, zagruzowany. Wzbudziło w nas to chęć, żeby to posprzątać, żeby przywrócić temu budynkowi kształt po to, żeby wewnątrz mógł z powrotem wejść człowiek i prowadzić działalność kulturalną, która była bardzo istotna w tradycji naszej rodziny. Pierwszą część prac robiliśmy z własnych środków i w 2007 roku zdecydowaliśmy się, żeby przyspieszyć ten projekt i go rozbudować. Zdecydowaliśmy się przygotować wniosek o dotację z programu 1.1, to jest program dla mikroprzedsiębiorstw, albowiem gospodarzem W zespole pałacowym w Sichowie Dużym jest przedsiębiorstwo o nazwie Dom i Biblioteka Sichowska imienia Krzysztofa i Zofii Radziwiłłów. Projekt, któryśmy złożyli, był na 2,5 miliona złotych. Otrzymana dotacja była w wysokości 60%, czyli dokładnie 1,5 miliona złotych. Przestrzeń, która jest za mną po prawej stronie, czyli dawne budynki stajenne, została przekształcona na przestrzeń pensjonatową i ośrodek szkoleniowy, w którym również znajdują się siedziby firm innowacyjnych, które tworzymy. W tej chwili zostały stworzone dwie firmy, które będą się tutaj rozwijać. No i oczywiście jest pensjonat, który w tej chwili ma 13 pokoi i w którym znajduje się i czytelnia internetowa, i elementy biblioteki, oranżeria, pokoje gościnne, w których będzie gromadzona biblioteka tematyczna. Każdy pokój ma w swoim założeniu mieć pewien element, pewną charakterystykę i pewną bibliotekę związaną z tematyką danego pokoju. Obok znajduje się budynek kotłowni, który powstał na miejscu dawnej psiarni, która była tak zniszczona, że nie można było jej odrestaurować. Tam były dosłownie resztki gruzów. W każdym razie on dzisiaj pełni rolę budynku gospodarczego. Projekt Sichowski zakłada, żeby stworzyć tu specyficzne miejsce, miejsce refleksji i spotkania z kulturą i jej tworzenia. W otoczeniu spokoju pięknego parku można się spotkać z naturą i spotkać się również z książką, zarówno indywidualne w pokojach z dobranymi bibliotekami, jak również w czytelni. Spotkanie z książką tradycyjną, taka jaka istnieje już od czasów Gutenberga, ale również z nową książką, książką elektroniczną. Jest celem Biblioteki Sichowskiej, żeby być jedną z pierwszych bibliotek, która będzie miała pełny dostęp do bibliotek internetowych światowych. I dostęp do książki w Bibliotece Sichowskiej ma być tak prosty, tak łatwy, że będzie można ją wziąć i z nią wyjść do parku, zarówno w postaci tej książki tradycyjnej, jak i książki elektronicznej, bo cały park będzie miał sieć bezprzewodową i będzie pozwalał na to, żeby tą książkę w czasie rzeczywistym czytać również przy pomocy takich urządzeń. To jest przestrzeń przeznaczona na działalność kulturalną, dla pokoje dla ludzi, którzy mieliby tutaj dłuższe pobyty związane z działalnością biblioteki. Pierwszym zadaniem, to zadanie było objęte wnioskiem, projektem, było uratowanie substancji poprzez podniesienie murów do wysokości stropów, położenie stropu, zabezpieczenie całego budynku ze wszystkich stron. No i oczywiście daliśmy temu budynkowi nowy dach z karpiówką, tak jak trzeba, wszystko pod nadzorem oczywiście konserwatora zabytków. Ten budynek łączy się następnie poprzez łącznik, w którym przed wojną były kuchnie i z powrotem kiedyś będą również pomieszczenia o charakterze restauracyjnym, łączy się z częścią centralną.
która jest przeznaczona w większości na bibliotekę. Znajdujemy się w sieni, która będzie sienią, czy będzie punktem wejścia do biblioteki, a w samej bibliotece, czy w pomieszczeniach, które zostały odrestaurowane, dzisiaj znajduje się wystawa, bo pierwszym etapem działalności biblioteki będzie działalność wystawiennicza. Zdecydowaliśmy się zrobić pierwszą wystawę pamięci pobytu profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego w Sichowie w 1940 roku, gdzie zostali zaproszeni przez Krzysztofa i Zofię Radziwiłłów, żeby nabrać z powrotem siły. Także w tej chwili znajdujemy się w pomieszczeniach, które są przeznaczone na działalność wystawienniczą, ale docelowo na działalność biblioteki. Także w tym na przykład miejscu, w tym pokoju będzie się znajdował podstawowy księgozbiór historyczny. Trzy osi biblioteki: filozofia, literatura, historia, trzy podstawowe języki, polski, francuski i niemiecki, bo były to języki, które myśmy znali, zresztą do dzisiaj pielęgnujemy, wszyscy w rodzinie te języki znamy, uważam, są istotne, tak żeby zachęcać ludzi do spotykania się z książką w różnych językach.
Ten obiekt powstał dzięki zapobiegliwości właścicieli, ale również dzięki środkom unijnym. Środki przeznaczone właśnie na ten cel, na budowanie, odbudowywanie zabytków i budowanie przy tym oazy spokoju, od miejsca, w którym można odpocząć, kiedy można duchowo się napełnić literaturą, kiedy można w spokoju przemyśleć wiele, wiele spraw.
Na pewno będzie istniała potrzeba, będzie to ważny element, żeby było miejsce spokoju, miejsce wytchnienia, miejsce namysłu. Niekoniecznie jednej osoby, być może właśnie jakichś seminariów, jakichś niewielkich konferencji. I sądzę, że to miejsce tak piękne i mające tak świetną tradycję znakomicie tą rolę może spełnić.
Tak, ale to nie wynika tylko z pasji, tylko wynika po prostu z chęci dania, umożliwienia czegoś dobrego dla okolicy, dla Straszowiaków, Sichowiaków i dla Polaków, żeby to doprowadzić do właściwego stanu, który mógłby być rzeczywistą pamiątką historyczną później.
Że dobro, które świadczyli moi rodzice ludziom, późno jednak zaprocentowało.
Turystyka jest jednym z najważniejszych działów regionalnej gospodarki naszego województwa. Przykładem jednego z najciekawszych projektów w tym obszarze jest Dom i Biblioteka Sichowska. Miejsce doskonałe dla rozrywki duchowej, miejsce wspaniałe do spotkań miłośników literatury i sztuki.
Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2007-2013.